Abram jest stary, tak dosłownie jest wiekowym człowiekiem, a może ty też masz tyle lat, twój PESEL wskazuje na takie prawo do poczucia zużycia, zmęczenia, znużenia. Może wręcz przeciwnie, wiekiem nie jesteś jeszcze tak zaawansowany, ale czujesz ciężar drogi, ilość rzeczy, które nie wyszły, które rozczarowały, które się nie stały, nie zrealizowały. To jest zawsze złożone, nie wystarczy sobie powiedzieć, weź się w garść, zrób coś konstruktywnego, idź do ludzi. To są złożone, trudne rzeczy, ale dzisiaj w tej historii Abrama Bóg, tak wierzę, chce nam powiedzieć jedną fundamentalną rzecz, na której może uda nam się coś zbudować, jakąś nową nadzieję. Bóg nam mówi, chcę, żebyś był płodny. Tak jak Abramowi obiecuje miejsce, kraj, ziemię, którą zaludni, potomstwo, owoc jego życia, tak nam też mówi, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy w naszej drodze i co niesiemy. Chcę, żebyś był płodny. Ale to jest przymierze. Bóg zawiera z Abramem przymierze, przymierze, które wymaga dwóch stron. Dzisiaj do nas Bóg przymierza mówi, chcę, żebyś był płodny. Odpowiedź jest po naszej stronie.
Imię Izaak znaczy śmiech. Syn Abrahama był dla niego powodem do radości. Nie tylko dlatego, że Abraham doczekał się potomka, ale i dlatego, że przekonał się, że Bóg dochowuje swoich obietnic. Abraham więc mógł się ucieszyć z tego, że stanie się ojcem licznego narodu, jak gwiazdy na niebie i jak piasek na morskim brzegu. Tym ludem, jak wiemy, jest Kościół, którego głową jest Chrystus. W Jezusie i w Jego Kościele widzimy spełnienie obietnicy Abrahama. Powodem radości Abrahama więc jesteśmy również my.
Ta seria nie mogłaby powstać bez wsparcia naszych patronów. Dziękujemy.